Dzień dobry, nazywam się Ania Oparkowska i dzisiaj, ponieważ jest Dzień Babci, chciałabym Wam pokazać, jak narysować Bunię. Zacznijmy od szkicu. Głowa Buni przypomina trochę migdał. Teraz narysujemy jej tors. A ta część to będzie zaznaczona spódnica. Bunia z reguły nosi spódnicę za kolana. Ma mocne łydki i małe stopy. Teraz, kiedy macie ogólny zarys postaci, możecie zabrać się za szczegóły. W tym miejscu zaznaczcie dłonie. Teraz możemy zacząć poprawiać nasz szkic. W połowie głowy narysujcie dwa kółka, nie stykające się ze sobą. To będą jej okulary. Pomiędzy nimi haczykowaty nos. Włosy podzielone na dwie strony. Uszy Buni. Teraz zaznaczymy jej uśmiech i zęby. Na zębach narysujcie małą kreskę. Bunia ma szparę między zębami. A jeżeli poniżej zaciemnicie plamę, jej buzia będzie otwarta. A teraz upięte z tyłu włosy Buni, które przypominają trochę chmury. Teraz poprawcie dłonie. Wystarczy podzielić te dwa kształty trzema kreskami. Te dwie kreski to będą ramiona plecaka. Dekolt Buni. Tu zaznaczymy biust. A teraz ramiona i dosyć ostro zakończone łokcie. Skrócimy rękawek. Zaznaczymy linię biustu i poprawimy spódnicę. Możecie zaszaleć z butami, ja narysuję trapery i grube wełniane skarpety. Być może Bunia wybiera się dzisiaj w góry.
Teraz aparat. Bunia nigdy nie wychodzi bez aparatu. Wystarczy, że narysujecie prostokąt na sznurkach i małe kółko na środku, które będzie obiektywem. I jeszcze mała podręczna torebka na bilety i drobne. Teraz możecie ozdobić jej spódnicę i koszulkę. Bunia lubi nosić paski albo koszulki w kwiatki, czy też kropki. Przydaje się pewnie też kapelusz na słońce. Zaznaczymy jeszcze przedramiona i skończone. Jak Wam poszło?